Dzień dobry wszystkim tym, którzy chcą wiedzieć więcej i mają otwarte umysły. Niedawno w jednym z odcinków naszej ezoterycznej serii zajęłam się przepowiedniami dotyczącymi roku 2022. A dziś mam zamiar omówić różne proroctwa i wróżby na temat wojny na Ukrainie. Jakiś czas temu internetem wstrząsnęło obliczenie niejakiego Patricka Bet-Davida, który na swoim Twitterze zamieścił pewną kalkulację odnoszącą się do I i II wojny światowej oraz rozpoczęcia działań wojskowych na Ukrainie. Z jego równania wynika, że data rozpoczęcia owych działań zbrojnych sprowadza się zawsze do tej samej liczby, mianowicie 68. Ludzie zaczęli dostrzegać kolejne analogie, że ZSRR istniało dokładnie 68 lat. Oczywiście, jak w przypadku każdej teorii, zawsze znajdziemy zwolenników oraz przeciwników, którzy powołują się na zbiegi okoliczności. Ostatnimi czasy internet podbija pewien młody mieszkaniec Indii, Abhigya Anand, który od 7 roku życia pobierał w różnych świątyniach lekcje sanskrytu, a później rozpoczął poszerzanie swojej wiedzy dodatkowo o astrologię. Popularność zdobył dzięki publikowaniu na YouTube swoich proroctw, a rzesza jego fanów jest zdania, że udało mu się przewidzieć nawet pandemię koronawirusa. Jeśli zaś chodzi o wojnę na Ukrainie, to już kilka miesięcy temu powiedział, że rok 2022 nie będzie należał do łatwych, gdyż konflikt dotknie również inne nacje, nie tylko te zamieszane w owy spór. Efektem tego ma być ogromny kryzys mający wpływ na gospodarkę oraz ekonomię światową. Jednak to nie wydaje się być czymś nie do przewidzenia. Dodatkowo według hinduskiego wróżbity wiele ludzi ma zaznać głodu, także z powodu niesprzyjających warunków atmosferycznych. Ale z dobrych wieści w tym roku nie ma zostać wszczęta trzecia wojna światowa. Jednak mimo to wojna na Ukrainie nie ma się także zakończyć dosyć szybko. Tutaj jako lata zagrożone wybuchem ogólnoświatowych konfliktów zbrojnych typuję czas między 2029 a 2032 rokiem. W myśl przepowiedni Abhigya ceny wszelkich paliw mają drastycznie wzrosnąć, powodując ogólne niezadowolenie ludzkości, która zostanie także dotknięta problemami energetycznymi. Tutaj pojawia się pytanie, na ile są to informacje wyczytane przez nastolatka z gwiazd, a na ile rokowania ekonomistów. Ciekawym faktem są jednak jego przewidywania odnośnie rynku złota i srebra, który przeżyje rozkwit ze względu na podniesienie się cen owych surowców. Kolejną interesującą postacią jest Aida Kosojan-Przybysz, która udzieliła nawet wywiadu w czasopiśmie Wprost, gdzie nazwała rok 2022 rokiem korytarza, dzięki któremu cywilizacja przejdzie ze starego do nowego świata. Niestety, jej wypowiedzi są mocno enigmatyczne i metaforyczne. Sami posłuchajcie. Mogą zadziać się różne zaskakujące sytuacje, które dotkną głów państw. To będzie rok rozdawania kart, jeśli chodzi o siły polityczne.
Profetka przestrzega przed słuchaniem i wierzeniem w to, co zostanie powiedziane, i nakłania ludzi do użytkowania własnego rozsądku i rozumu, tak by nie dać się nikomu zmanipulować. Jeśli zaś chodzi o ogólnoświatową scenę polityczną, to Polska ma nie ulegać wpływom innych państw. Nie powinna także porywać się z motyką na słońce. Mamy także zacząć od porządków na własnym progu. Dodam, że były to cytaty i niestety niewiele można z nich wyciągnąć konkretów. Jednak wydaje mi się, że Aida przewidziała atak zbrojny na Ukrainę, ponieważ z jej ust padły słowa, że wiosną dojdzie do rozstrzygnięcia pewnych spraw na wschodzie, a Polska pośpieszy z pomocą, co stanie się powodem pogorszenia jakichś układów politycznych. Cytując wróżkę, od dymu tylko jeden krok do pożaru, ogromnej afery w całym bloku. Jako że przekroczyliśmy już drugą połowę roku, to możemy w sumie stwierdzić, że wróżby dotyczące braku głodu i powiększenia się przyrostu naturalnego nie znalazły jednak odbicia w naszej rzeczywistości. Wręcz przeciwnie, ceny wszystkiego wzrosły, a politycy nawołują do zaciskania pasa i zbierania chrustu. Teraz przenieśmy się do Gruzji, skąd płyną dosyć optymistyczne przepowiednie jasnowidzki Leli Kakuli, która już przed kilkunastoma laty przewidziała atak Rosji na Ukrainę. W swoim rodzimym kraju jest bardzo znaną wieszczką i astrolożką, ponieważ niejednokrotnie jej przepowiednie się sprawdziły. Oto co powiedziała w 2008 roku o tym, co czeka Rosję. Rosyjski cynizm, ironia, bezczelność nie potrwają długo. Widzę i słyszę to tak wyraźnie. Taki ambitny prezydent. Wiem na pewno, że Rosja zginie. Tak, rozpadnie się. Płonie północ. Wielka Rosja nie będzie w stanie tego powstrzymać. Widzę, jak w przyszłości tonie jak Titanic. Wizerunek Rosji na świecie jest zerowy. Nikt im nie ufa. Nikt nie chce współpracować z Rosją. Świat odwróci się od Rosji. A rok później dodała jeszcze taką przepowiednię. Widzę wielkie wiece. Cała Rosja wychodzi z hasłami precz z Putinem. Ludzie krzyczą, że polityka Kremla niszczy naród rosyjski. W Moskwie zgromadzą się ogromne energie. To bardzo niebezpieczne dla Kremla. To, co zasiejesz, to zbierasz. Więc widzę wielkie niepowodzenia w polityce rosyjskiej. Powtarzam, widzę, że Rosja przegra. Przegra też na Kaukazie. Rosja nadal będzie musiała odstąpić gruzińskie terytoria. Nagle światowa polityka zmieni się tak radykalnie, że sami Rosjanie zrozumieją, że czas położyć kres bezczelności i grać bez złamania zasad. Taka polityka bardzo ich zawiodła i to wszystko stanie się bardziej widoczne w najbliższej przyszłości.
Oczywiście początkowo jej wizje były brane sceptycznie, gdy mówiła o wielkiej nienawiści całego świata do Putina i o tym, że to on rozpocznie konflikt zbrojny na Ukrainie. Jednak po spełnionych przepowiedniach odnośnie ataku na Gruzję, wielu ludzi zaczęło wierzyć w dar owej Gruzinki. W zasadzie nie ma się co dziwić, bo pośród różnych samozwańczych profetów zdaje się, że ona jedna nie chybiła ze swoimi wyobrażeniami przyszłości. Co więcej, jej słowa na temat wejścia Ukrainy do Unii Europejskiej oraz polepszenia się kontaktów USA z Europą właśnie zaczęły się ziszczać. Myślę, że każdy z Was ma teraz nad czym rozmyślać. Tak więc dziękuję Wam za wysłuchanie tego materiału i jak zawsze będę wdzięczna za łapki w górę.